Niniejszy film przedstawia hipotezę mechanizmu działania produktu Botoks w obwodowym układzie nerwowym, który może potencjalnie przerwać kaskadę zdarzeń prowadzącą do uwrażliwienia obwodowego i centralnego układu nerwowego w przewlekłej migrenie. Zakończenie nerwu czuciowego w obwodowym układzie nerwowym zawiera pęcherzyki gotowe do uwolnienia przechowywanych neuroprzekaźników, takich jak CGRP, glutaminian i inne, które są zaangażowane w hipotetyczną patofizjologię migreny. Stymulacja neuronu inicjuje kaskadę zdarzeń, która prowadzi do fuzji pęcherzyka zawierającego neuroprzekaźniki z błoną nerwu. Proces ten jest możliwy dzięki interakcjom pomiędzy białkami znajdującymi się w pęcherzyku i na wewnętrznej powierzchni błony, które razem tworzą kompleks SNARE. Fuzja błon prowadzi do uwolnienia neuroprzekaźników w procesie egzocytozy. Neuroprzekaźniki mogą spowodować dalsze uwalnianie innych mediatorów zapalenia, które bezpośrednio lub pośrednio mogą stymulować lub uwrażliwiać obwodowe nocyceptory, wywołujące ból i uwrażliwienie obwodowego układu nerwowego, ostatecznie prowadząc do uwrażliwienia centralnego układu nerwowego. Oczekuje się, że po wstrzyknięciu produktu Botoks większość neurotoksyny pozostanie w rejonie iniekcji. Ostatecznie rdzeń cząsteczki produktu Botoks o masie 150 kilodaltonów ulega dysocjacji z otaczających ją ochronnych białek dodatkowych. Domeną wiążącą rdzeń cząsteczki produktu Botoks jest C-końcowy odcinek łańcucha ciężkiego, który reaguje z kompleksem receptorów na zakończeniu nerwowym. Rdzeń cząsteczki produktu Botoks przedostaje się do komórki nerwowej w procesie endocytozy, w której pośredniczą receptory. Toksyna znajduje się teraz w błoniastym pęcherzyku wewnątrz komórki. Łańcuch lekki jest następnie uwalniany do cytoplazmy zakończenia nerwowego, gdzie może rozszczepić docelowy kompleks białkowy SNARE. Również w neuronach czuciowych łańcuch lekki przecina białko SNAP25, blokując obwodowe uwalnianie neuroprzekaźników, co redukuje uwrażliwienie bólowych włókien nerwowych. Uwalnianie CGRP i innych neuroprzekaźników wydzielanych ze stymulowanych neuronów czuciowych nerwu trójdzielnego jest zatem hamowane bezpośrednio przez neurotoksynę Botoks. Mimo iż nie jest jasne, w jaki sposób zaburzenie sygnałów obwodowych przez neurotoksynę Botoks przerywa uwrażliwienie centralne w przypadku przewlekłej migreny, zakłada się, że inhibicja uwalniania neuroprzekaźników z zakończeń obwodowych nerwów czuciowych zlokalizowanych na twarzy, owłosionej skórze głowy i szyi redukuje dopływ bodźców konwergentnych do kompleksu trójdzielno-szyjnego, ograniczając w ten sposób rozwój uwrażliwienia centralnego układu nerwowego.